Cześć moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca tego krótkiego filmiku i nie zanudzę Was. Słuchajcie, ja Wam tutaj chciałam pokazać, jestem w ogóle w lesie, a właściwie na brzegu lasu. Tu rośnie przepiękna jarzębina. Tam jest dalej taki ciemny las. Ja nie lubię tego lasu, on jest taki bardzo, bardzo ciemny. <laughs> No ale w każdym razie tutaj na brzegu lasu jest malinowy raj. Będzie mnóstwo malin w tym roku, dzikich. Bardzo się cieszę na to. Przyjdę tutaj, będę zrywać. Maliny jakie są, każdy wie, niesłychanie zdrowe owoce. Ja podlinkuję Wam tekst o malinach na moim blogu, na który Was serdecznie zapraszam. Oczywiście zapraszam Was też do subskrypcji, lajkowania, komentowania, przede wszystkim komentowania i udostępniania. Natomiast dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam nie o malinach, lecz o liściach malin, bo może nie wszyscy wiedzą, jak zdrowe są liście malin. Mają praktycznie tyle samo właściwości prozdrowotnych, co maliny, a może nawet i więcej, tylko po prostu nie są smaczne, takie jak, nie są takie smaczne jak owoce, wiadomo. Ale dla zdrowia warto je zbierać. Powiem Wam, kiedy warto je zbierać, przede wszystkim właśnie latem, teraz i, i jeszcze troszeczkę później, wtedy, kiedy już maliny będą owocować, krzaki malin. Bardzo, bardzo polecam. Liście malin mają mnóstwo witaminy C, mają mnóstwo witaminy E, mają witaminę, mają witaminę, witaminy z grupy B, mają też potas, magnez, żelazo i, i generalnie jeszcze mnóstwo y, takich y, substancji, które naprawdę są prozdrowotne, mnóstwo garbników, w ogóle flawonoidów właśnie i y, no i słuchajcie, ze względu na tę witaminę C, jeżeli macie dostęp do świeżych liści, to warto je wkomponowywać w jakieś takie szejki, smoothie, czy też w sałatkę po prostu, bo wtedy nie, nie tracimy tej witaminy C. Natomiast dobrze jest też zbierać, jak najbardziej zbierać, zbierać liście malin i um, suszyć i mamy na zimę herbatkę pyszną, którą przyrządza się w ten sposób, że ja Wam podam, podlinkuję w pierwszym komentarzu też źródła do tego tutaj materiału. Bierze się no, łyżkę takich sproszkowanych bądź pokrojonych liści malin, ususzonych bądź też świeżych i po prostu tak mniej więcej łyżkę i zalewa się pół litrem, pół litrem, przepraszam, pół, połową szklanki wrzątku pod przykryciem piętnaście minut i e, I pić tak dwa, trzy razy dziennie. A liście malin dobre są na wiele rzeczy. Przede wszystkim tak jak maliny, jak owoce, na przeziębienie, na bóle gardła, na gorączkę, ale też na choroby skóry, łuszczycę, trądzik. Można tym naparem, zamiast pić, można przemywać skórę. Bardzo dobre są liście malin też na jelita, na zdrowe, na zdrową florę bakteryjną jelit. Generalnie są doskonałe na oczyszczenie, po prostu na wzmocnienie organizmu, na oczyszczenie i dobre są też dla kobiet po porodzie. Warto pić herbatkę z liści malin na wzmocnienie, aczkolwiek, aczkolwiek moi kochani, kobiety, które są już od trzydziestego drugiego tygodnia ciąży i powinny konsultować się, chcąc pić herbatkę z malin, powinny konsultować się ze swoim lekarzem, czy powinny to pić ze względu na to właśnie, że, są, że jest to działanie, że liście malin mają działanie rozkurczające. Więc to taka uwaga, ale poza tym to zbierajcie, zbierajcie, słuchajcie, i zbierać należy liście malin oczywiście y, czyste, czyste i y, czyste w tym sensie, że no nie przeżarte jakimiś chorobami, bez mszyc, tak? No i na takich stanowiskach, gdzie jest mnóstwo, gdzie jest, gdzie nie ma e, zanieczyszczeń, tak? Gdzie nie ma spalin, no maliny raczej nie rosną przy drogach, także takiego niebezpieczeństwa nie ma. Jeśli macie taką okazję, zachęcam gorąco. Jeśli ktoś ma w ogrodzie maliny, no to właśnie korzystać też z liści malin, nie tylko z samych owoców. Zbierajcie, zbierajcie, bo to wszystko jest apteka Pana Boga tutaj w tej chwili na tych moich krzaczkach, tutaj gdzie jestem w lesie. Mnóstwo pszczółek jest, mnóstwo pszczółek, które zbierają tutaj sobie jakiś już nektar z tych owoców, których jeszcze praktycznie nie ma, ale szukają sobie, coś tam sobie znajdą. Tutaj macie taką pszczółeczkę. No, dobra, słuchajcie kochani, to na tym kończę. Ja idę sobie dalej, jest przepięknie dzisiaj, warto się wybrać. Warto wybrać się w naturę, w zieleń. Nie siedzieć przed komputerem za dużo. I do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie, moje pieski już na mnie czekają. One się też pousiadały tutaj w cieniu. Tu jest Henia, tu jest Rita, tam jest Seli. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Gdzieś Sonia mi zbiegła, ale znajdzie się. Pa, pa.